'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Vlogmasie, Vlogmas numer 16. No i z racji tego, że wczoraj przylecieliśmy, chcieliśmy sobie z deczka odpocząć i nic nie nagrywaliśmy, nigdzie nie wychodziliśmy, cały dzień tak naprawdę siedzieliśmy w domu. Uznałam więc, że to jest też dobry pomysł, żeby nagrać coś z kimś z rodziny, z racji tego, że Wy bardzo jesteście ciekawi i mojej polskiej rodziny, i Serhata rodziny tej tureckiej, więc skoro jestem w Polsce, uznałam, że wyłapię sobie ofiary, które będą ze mną nagrywały film. No i pierwszą moją ofiarą jest Vanessa, którą już ci, którzy są od początku kanału, wydaje mi się, że Cię znają, bo się u nas pojawiłaś na Vlogmasie, no nie na Vlogmasie, na vlogu 3 lata temu z Wrocławia. Później był też vlog z Turcji, jak u nas byłaś.
Z Turcji.
Więc ci, co są od 3 lat tutaj z nami, to Vanessę znają, tylko 3 lata temu to była kompletnie inna osoba, bo to był szmat czasu, także przygotowaliśmy dla Was takie pytania, odpowiedzi w takim siostrzanym temacie, ale też żeby troszkę zahaczyć z Turcji, także mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No i zaczynamy vlogmas, będziemy czytać pytania i będziemy na nie odpowiadać. Także Vanessa będzie czytać, a obie będziemy odpowiadały.
No, pierwsze pytanie to jest, ile mamy lat i ile różnicy jest między nami? No to ja mam 16.
Ja mam 26, jestem 98 rocznik, a Vanessa jest 2008, więc między nami jest 10 lat różnicy, więc to jest szmat czasu.
10 lat.
No i to czuć trochę, że jest te 10 lat, może i nie widać, ale czuć, że te 10 lat jest.
Nie widać. Nie widać.
No i taka jest między nami różnica. Jest jeszcze w ogóle nasz brat, bo to nie jest tylko tak, że my jesteśmy we dwie, jest jeszcze nasz brat i jest najpierw nasz brat, który jest ode mnie o 2 lata starszy, tym samym jest 12 lat starszy od Vanessy, więc jest nas trójka, nie dwójka, bo niektórzy myślą, że my jesteśmy tylko we dwie.
No to nie jesteśmy.
<laughs> No to nie jesteśmy.
<laughs>
Jest nas więcej. Moja mama urodziła więcej niż tylko dwójkę dzieci. Pytanie numer 2.
Czy odwiedziłaś siostrę w Turcji i jak było? No to odwiedziłam siostrę w Turcji 2 razy. Za pierwszym razem poznałam jej męża i pojechaliśmy na wakacje do Antalii i było super. Mam same pozytywne wspomnienia z tamtego czasu. Za drugim razem pojechaliśmy w weekend majowy do Asi i do Serhata. Wtedy już też z Aleksikiem i Zwiedziliśmy Mundanię, było bardzo fajnie. Ja tam nie mam zastrzeżeń.
I zapomniałaś, że byłaś jeszcze trzeci raz u nas.
Kiedy?
Przed majówką.
A właśnie, ja jeszcze byłam w styczniu, jak miałam lekcję online. Wtedy mieliśmy wracać do szkoły, a ja na jakieś 3 tygodnie albo miesiąc poleciałam z Asią do Turcji po Nowym Roku.
I Vanessa była pierwszą osobą, która się dowiedziała.
O tym, że Asia będzie mieć dziecko. Pierwszą, pierwszą!
Pierwsza osoba, która się dowiedziała, więc gdzieś taka ważna informacja w ogóle ci uciekła z głowy, że byłaś 3 razy w Turcji. Czyli pierwszy raz to przylecieliście do Antalii, tam poznali Serhata, później Vanessa była z nami po świętach w styczniu, a później przyjechali, jak już Alex się urodził, przyjechali na majówkę, więc byłaś 3 razy.
Na wakacje, no. Po Sylwestrze. Najwięcej ze wszystkich.
I może jeszcze będziesz na ferie, ale to musisz być grzeczna, tak mama powiedziała.
No dobra.
<laughs> Kolejne pytanie.
Dobra, co tureckiego najbardziej lubisz jeść?
O, to ja jestem ciekawa. Niby wiem, ale może mnie czymś zaskoczyć.
No to ze słodyczy to ekleristan. Eklery, to było moje ulubione, w sumie ulubiona moja słodycz. A jeżeli chodzi o takie jedzenie, takie obiadowe, to lubię bardzo durum, ale bez frytek, bo ja nie lubię frytek. Więc durum i coś jeszcze było, co mi albo wyleciało teraz z głowy.
Gozlemę?
No właśnie, właśnie, jeszcze to, ale to już jeszcze bardziej śniadaniowe.
Dzisiaj jadłaś?
Jeszcze raz, ja to nie pamiętam, co to było, jak pojechaliśmy do tej galerii w maju i tam było to,
A, Iskender kebab. Chodzi ci o to, co tam, chodzi co to było na talerzu i mięso, i jogurt, i sos pomidorowy.
cokolwiek to jest. Tak, tak, zabrałam wtedy Coca-Colę w szklance.
To kebab był. To był kebab.
<laughs> Tak.
A Ekleristan, jakby ktoś nie wiedział, to jest turecka, wydaje mi się, to jest sieciówka, bo tego jest dosyć sporo, z eklerami. Świeżo robionymi eklerami. Jak Vanessa była u nas właśnie w styczniu, to Serhat chyba codziennie albo jechał z Vanessą po eklery, albo te eklery przywoził do domu, bo Vanessa je uwielbiała.
Tak.
Do takiego stopnia, że kiedyś ja przywiozłam te eklery z Turcji do Polski, żeby
Razem jak wracałyśmy właśnie.
moja mama spróbowała. I moja mama powiedziała, że to nie jest nic specjalnego.
A jest specjalnego, bo mi bardzo smakują. To są takie eklery i oni mają tam tyle smaków, że po prostu nie da się ich przejeść.
No, tamtych smaków było naprawdę dużo. I ja też te eklery uwielbiałam, tylko mi się po porodzie Aleksa coś zmieniło i mówiłam nawet Vanessie ostatnio, że u nas właśnie na dzielnicy otworzyli ten eklerista, natomiast ja w ogóle tam nie chodzę, bo mi ta ochota totalnie przeszła. Ja się patrzę na te eklery i tak nie mam jakoś tak zbytnio ochoty, żeby jeść.
Mi nie przeszła.
<laughs> To musisz do nas przylecieć. Witamy, we are recording, can you take the call later?
Yeah, Koite, how long?
15 minutes, aşkım.
Okay, after 45 minutes I will go.
Tamam, buźka, pa, kocham cię.
Co moja siostra przywozi mi zawsze z Turcji?
No co ci przywożę?
No to pierwszym co jest, o czym zawsze pamiętam, no to właśnie to ciasto.
Przywożę jówkę, czyli to ciasto, z której się robi gozlemę. Co jeszcze przywożę?
Słodycze.
Ale to przywożę w sumie wszystkim, nie tak, że coś konkretnego przywożę Vanessie albo coś konkretnego rodzicom.
Ale to ciasto to dla mnie. To ja je bardzo lubię.
Ale właśnie to ciasto to jest takie głównie przywożone dla Vanessy. No ale tak to przywożę też słodycze. No i zazwyczaj przywożę jakieś ciuchy z Adaxa, ale tym razem nie przywiozłam z Adaxa, no bo Vanessa dostała prezent od Elif, bo to wiedzą, że dostałaś. Bo na Vlogmasie, jeżeli oglądałaś, jak nie oglądałaś, to nie wiesz oczywiście.
Oglądałam wczoraj.
No nie tego wczorajszego.
Ale nadrabiałam, nie oglądałam.
Aha, <laughs> okej. Więc zazwyczaj też staram się coś przywieźć z Adaxa, ale ostatnim razem te dwie koszulki, które ci przywiozłam, to one nie były z Adaxa, tylko z Defacto, więc to nie było akurat z Adaxa.
No wiem, że nie było właśnie. To nawet nie wstyd tak.
Więc głównie dla Vanessy jest to ciasto.
Tak. Czy lubisz Serhata, czy tylko udajesz?
Mi się wydaje, że udaje, <laughs> ale to się musi sama wypowiedzieć.
Nie, Serhata bardzo lubię. Ja na pewno nie bardziej niż moja mamusia. Moja mamusia bardzo lubi Serhata. Ale Serhat to jest taka ciepła osoba, że jego to nie da się nie lubić. Ja byłam też taka... Na początku miałam takie, ciekawe jaka to będzie w ogóle osoba, bo tak przez telefon jak rozmawialiśmy, to za wiele też żeśmy nie pogadali, ani nic, ale jak się spotkaliśmy w Turcji po raz pierwszy na wakacje, to poznałam Serhata i bardzo fajnie mi się z nim rozmawiała po angielsku, jak poszliśmy kupić Asi tort, o którym nie wiedziała i zrobiliśmy wtedy niespodziankę urodzinową, więc
No, nie wiedziałam, nie wiedziałam. Wiesz, się w ogóle zawsze wszyscy zastanawiają, jak Serhat rozmawia albo rozmawia. No teraz to już rozmawia po polsku, ale wcześniej rozmawiał po angielsku i Vanessa na przykład tłumaczyła moim rodzicom, co Serhat mówi.
po polsku.
I między sobą też rozmawiali po angielsku, ale już w pewnym momencie też zaczęłaś mówić do niego po polsku, bo on ma mówić po polsku, więc już później wszyscy zaczęli mówić po polsku i w tym momencie to jest takie po polsku, natomiast jak Serhat nie rozumie, no to ty się przełączasz też szybko już na angielski, więc nie ma z tym jakiegoś dużego problemu.
A następne, czy znasz jakieś słowa po turecku? Jak znasz, to jakie? To znam od 0 do 10. Jestem w stanie powiedzieć, mam mówić?
To prawie tak jak dwuletni Aleks, też potrafisz po 10 do 10 policzyć?
No prawie, prawie. Prawie, ale czy ja coś poza tym? A wiem, że czaj to jest herbata. Co ja jeszcze kojarzę? Chyba nic, ale potrafię policzyć do 10 i to umiem już tak długo, przez to, że moja siostra kiedyś sobie <laughs> założyła aplikację na telefon Żeby się uczyć tureckiego, ja byłam zazdrosna, też sobie <laughs> nauczyłam.
To jak już tak mówisz, że tak umiesz naprawdę, to dawaj licz do 10.
No tak, <clears throat> no to zero, od zera, bo od zera umiem.
A od 0 umiesz, dobra, 0 jest ważne, to nie pomijamy.
Tak.
<laughs>
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ja nie będę oceniała
Przestań.
akcentu, bo ja sama nie jestem Turczynką, ale umiesz liczyć, co się w sklepie w razie czego doliczysz, tak?
Do 10 to tak, doliczę się. Może być ciężko do 10, ale okej. Którego rodzica bardziej przypominasz, jeżeli chodzi o sposób bycia? To może ty powiedz pierwsza?
Mi się wydaje, że ty bardziej przypominasz tatę.
A mi się bardziej wydaje, że ty mamę.
<laughs> To widzisz, a znowu wszyscy mówią, że ja przypominam tatę, także nie, mi się wydaje, że przypominasz tatę, jakoś tak bardziej mi idziesz w stronę taty niż w stronę mamy, a jak ja idę w stronę mamy, to może i dobrze. Vanessa w ogóle ma 3 koty, dlatego nam się tak trzęsie.
Small!
Ja jeszcze nie mam statywu <laughs> na tą nową kamerę i mamy statyw, mamy kamerę położoną na drapaku kotów.
Chodź tu. Chodź, chodź.
Koty nagle się zainteresowały po prostu <laughs> tym drapakiem. Chodź, <coughs> chodź, gdzie?
Jest malutki, jeden przyszedł.
Moja siostra ma w ogóle 3 koty.
No.
<laughs> 3 koty w pokoju, także trochę ich ma. Kolejny, dawaj.
No.
Zostań ze mną.
A ja jeszcze nie powiedziałam, no to mi bardziej przypomina...
Powiedziałaś, że mamy.
No ale to tyle, ty się rozwinęłaś, to ja też chcę. Mi bardziej przypominasz mamę, ale mi się wydaje, że to dlatego, że ja teraz patrzę przez taki pryzmat, że Asia teraz sama jest mamą i po prostu w większości rzeczy jesteście mamowa.
Jest mamowa. <laughs>
Ty też już jesteś mamowa. <laughs> Okej, następne. Co by się stało, jakbym pojawiła się w Turcji jako niespodzianka?
Najpierw to na bilet uzbierałem, <laughs> później możemy rozmawiać o niespodziance.
Pracuję, to zbieram.
No, otworzyłabym jej drzwi, przecież bym jej nie wyrzuciła. Ale to zależy, jakbyśmy się pokłóciły, to może bym jej nie otworzyła. Nie no, żartuję.
Spałabym na chodniku.
Pewnie moja reakcja wyglądałaby tak samo, jak reakcja Vanessy na mój przyjazd teraz. Z poprzedniego vlogmasa pewnie widzieliście reakcję, więc pewnie moja reakcja byłaby tak samo. Jak tu dojechałaś? Czemu nikt mi nic nie powiedział? A kot mi zaciął tylko. <laughs> Nie, ja bym chciała, żeby przyjeżdżali do mnie częściej, bo zazwyczaj to ja przyjeżdżam, więc
Pytanie. Gdybym miała zabrać jedną rzecz z twojego pokoju, to co by to było? I ty zacznij, bo ty już mi powiedziałaś, że...
<laughs> jak spisywałyśmy to pytanie, to powiedziałam Vanessie, że ja już wiem, co bym zabrała. I rzeczą, którą zabrałabym z tego pokoju, byłoby to moje lustro, które ty mi zabrałaś, jak się wyprowadziłam do Turcji.
<laughs>
Krzesło też jest moje, biurko też jest moje. W ogóle jak się wyprowadziłam do Turcji, to Vanessa zrobiła rozbiór mojego pokoju i co chciała, to sobie z niego powyciągała. Jak ja następnym razem przyjechałam, to okazało się, że z mojego pokoju zginęło kilka rzeczy. I jak się jej spytałam, to powiedziała, że nie wie gdzie, a później jak weszłam, to się okazało, że wszystko jest u niej. Więc tak na przykład jest biurko z krzesłem z mojego pokoju, jest u Vanessy w pokoju teraz, no ale okej, ty się uczysz, to to może zostać. Natomiast lustro jest moje i to jest problem, bo Vanessa ma tutaj na... nie widzicie tego, ale ona tutaj ma takie bardzo duże, bardzo długie lustro na drzwiach od szafy, więc ma lustro, a jest takie malutkie, wiecie, lustro toaletkowe malutkie, które ja miałam i się przy nim malowałam.
Ale ja się przy nim nie maluję. Weź sobie to duże.
Natomiast teraz jak chcę się malować, to albo przychodzę do niej, albo zabieram to lustro, ale jak ona zobaczy, że tego lustra nie ma u niej w pokoju, to idzie do nas do pokoju i zabiera sobie to lustro z powrotem.
Lepiej, żebyś przyszła tutaj, tu możesz sobie usiąść i się pomalować, a u siebie co, na stojąco? No właśnie.
W sumie też, ale to jest moje lustro, więc je bym zabrała.
<laughs> Nasze.
A co ty byś... A, to jak, to teraz robimy tak, że to, co mi ukradłaś, mówmy no wprost, to, co mi ukradłaś, to jest nasze, a reszta jest twoja, tak? Więc nasze jest tylko to, co mi ukradłaś, <laughs> ale twoje jest cała reszta.
To nawet nie wiesz, ile rzeczy ja ci poza tymi rzeczami, które ty widzisz, które ci zabrałam.
Ja nie wiem, bo ja nie pamiętam, po pół roku mam przerwę w pobycie tutaj, później się...
Ja tu mam nawet, ja mam twoją nawet taką matową szminkę, taką brązową, która mi się podoba i jak powiedziałaś, to ja się na nią patrzyłam w tym koszyczku, co miałeś kosmetyki, to ja ci ją od razu zabrałam.
No. Ale z drugiej strony mama tak samo. Jak wróciłam do Turcji, to zauważyłam, że nie mam pomadki i spytałam się mamy, czy może widziała tą pomadkę. Mama powiedziała, że nie, a później jak przyleciałam, to jest jeszcze raz trzeci kot tym razem i wydaje mi się, że ten jest tak mocny, że już w końcu ten drapak zaraz przywróci.
Czekolada.
I jak później przyleciałam do Polski, to przez przypadek znalazłam tą pomadkę mamy w torebce.
W torebce mamy.
<laughs> Więc tak to właśnie wygląda. A co ty byś chciała z naszego pokoju? Bo już i tak mówisz, że już i tak rozkradasz po kolei to, co tam jest, więc nie wiem, co jeszcze byś chciała zabrać, więc może powiedz, to pójdę i schowam jutro, jak Aleks wstanie.
Teraz jak się tak zastanawiam, to w sumie nie wiem, co bym zabrała, a jakbym ci miała coś zabrać, o czym byś się nie dowiedziała, to zabrałabym ci MacBooka w sumie.
Komputer bym mi chciała rozkraść. Tak jak będziesz chciała, to ci pożyczę, już mi nie zabieraj, to jest moje narzędzie pracy. To jak ty mi zabierzesz komputer, na którym ja pracuję, to ja ci zabiorę sprzęt do robienia paznokci, więc też nie będziesz mogła pracować.
Alexa bym ci zabrała jeszcze. No spoko, niech ci będzie.
A przynajmniej sobie będę w Turcji mogła robić paznokcie, bo jak widzicie, no niestety nie dojechałam na paznokcie. Natomiast powiem na kamerze, to może mi zrobi Vanessa.
Ale jak nie zrobię ci, jeżeli mi nie pozwolisz ich przedłużyć.
Zobowiązała się, troszeczkę tak, zobowiązała się, że zrobi mi paznokcie na święta, więc
Tik-tak, mamy tydzień.
Tak, kot nam zrzucił w końcu kamerę, więc trzeba było ją postawić. Zostało nam ostatnie pytanie. Jeszcze raz będzie trzeba je przeczytać, jeszcze raz będzie trzeba na nie odpowiedzieć.
Okej. Jakbyśmy miały założyć wspólny biznes, to co by to było?
Ja już powiedziałam, ale spadła kamera, <laughs> więc powiem jeszcze raz, że na pewno byłoby to coś związanego z K-popem, czyli z koreańską muzyką, z koreańskim popem, tak się mówi, nie? Koreański pop.
No tak.
Bo my obydwie uwielbiamy koreański pop, a szczególnie zespół BTS. Wiem, że tutaj kilka osób u mnie na kanale słucha BTS, bo kiedyś gdzieś jak w tle leciał Jungkook, to <laughs> ktoś załapał to, że to w tle leciało. Więc na pewno byłoby coś takiego. Nawet się śmiałam do Vanessy, że pewnie byłoby to jakaś taka darmowa słuchalnia BTS albo ogólnie K-popu, że ktoś by sobie mógł przyjść i my też byśmy tam były, byśmy sobie tak cały dzień słuchały i wiecie, na tym by polegała nasza praca, żebyśmy otworzyły jakiś biznes, gdzie ludzie by przychodzili, słuchali K-popu, a my zarazem też mogłybyśmy słuchać, bo byłby to nasz biznes i musiałybyśmy tego pilnować.
I sobie posłuchaj. No tak, ale można by było też otworzyć, ja mogłabym robić paznokcie tematyczne dla samych K-popiar. Asia by była moim menadżerem, robiłaby sobie kontencik, byłaby muzyczka K-popowa i byśmy obie zarabiały, to też jest plan.
To jest dobry plan. W ogóle ja zaczęłam słuchać BTS, jak byłam chyba w ostatniej klasie technikum i zaczęłam pokazywać Vanessie i na ten moment
Całe Boy With Luv mogę zatańczyć.
nasza konwersacja na przykład na Messengerze to jest wysyłanie TikToków z jakimiś tam zedytowanymi filmikami.
Editami.
I tak no, wygląda, no nie będę wam pokazywała, bo to jest top secret, ściśle tajne, ale tak wygląda, że jak ktoś by wszedł w naszą konwersację, to tam nie ma, nie wiem, jakichś nielegalnych rzeczy, czy jakichś wyzwisk, czy nie wiem, obrażania rodziców, czy jakichś innych strasznych rzeczy, tylko jest na przykład link, Vanessa wysłała 10 linków, później ja się budzę rano i odczytuję to, no i ona jest w szkole i wtedy ja wysyłam 10, ona wraca ze szkoły, to ona odczytuje i później znowu ja idę spać bez dwie godziny różnicy między nami, to ona mi wysyła, bo nie śpi, ja to rano i tak jest na okrągło.
Tylko linki do TikToku. I później do mnie piszesz, wiesz, która do mnie jest godzina, nie wysyłaj mi już.
Jest północ, proszę przestań, Vanessa pisze sorry, przepraszam.
A ja sobie <laughs> zaczęłam zapisywać takie TikToki, które muszę Asi wysłać. Mam folder na TikToku, żeby ci wysłać później, bo piszesz do mnie.
Na TikToku można robić foldery?
No.
A ty nie wiedziałam.
<laughs> Widać, że jednak jest te 10 lat różnicy między nami, co nie?
Mówiłam, że niby nie widać po wyglądzie, ale mentalnie to ja już jestem taka babuszka trochę.
No, taka już mamusia.
Ja jestem też mamusią trzech kotków.
Tak, ja jestem mamą jednego dziecka, natomiast moja siostra, która jeszcze nawet nie jest pełnoletnia, już ma trójkę dzieci.
Wychowuję.
To są wszyscy synowie, czy?
Nie, Yumi to jest córka, Small Uszatek to jest chłopiec i Czekoladka jest dziewczynką.
Czy masz dwie córki i syna?
Tak.
A ja mam tylko syna.
Tak jak moja mama.
W sumie tak. No tak jak nasza mama, faktycznie. Vanessa poszła w ślady naszej mamy i ma dwie córki i jednego syna.
No. Wyciągnij wnioski.
Czyli powinno się zmienić, że ty jesteś jak mama, a ja jak tata.
No tak.
Czyli zmieniamy do tamtego pytania, że Vanessa jest jednak jak mama, a ja jestem jak tata.
Zgadza się.
W ogóle to byłoby na tyle z tych pytań. Nie chciałyśmy też jakoś strasznie długiego tego filmu robić. No bo to też jest pierwszy raz, jak Vanessa występuje przed kamerą na tak długo.
Nie pierwszy, nie pierwszy.
No nie pierwszy, ale pierwszy, że tak długo na tych vlogach to było chwilę i zaraz znowu kamera spadnie, bo jakiś nawiedzony kot znowu <laughs> wylotuje. Także bardzo dziękujemy Wam za oglądanie. Dajcie oczywiście łapkę w górę i komentarze. Otuchy dla Vanessy, która pierwszy raz wystąpiła w tak długim formacie, bo to jest chyba coś, obstawiam, że coś około 20 minut ten film trwa. Więc z jednej strony też przepraszam, że nie było vlogmasu, czyli tego vloga, natomiast mam nadzieję, że poznanie mojej siostry trochę bliżej i nas jako siostry przypadło Wam do gustu. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Dzisiejszym słowem dnia jest rodzina, więc jeżeli
A czemu nie kotki?
<laughs> oglądacie do tego momentu, czyli tak naprawdę do końca, to dajcie w komentarzach, zostawcie w komentarzach słowo rodzina. Tymczasem obie, i ja, Iwan, i ja, Iwan, i ja, i Vanessa się z Wami żegnamy i do zobaczenia już jutro we Vlogmasie, w typowym takim vlogu. Vanessa idzie do szkoły, ale później wraca, więc będziesz się pojawiała na Vlogmasach.
Będę. Jak mnie będzie chciała, to będę.
Więc dziękujemy Wam bardzo. No i co? Pa!
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.